Trzy dni, trzy kraje, dziewięćset cztery kilometry i to jest zwiedzanko. Dzień dobry kochani, przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, jest długi weekend w Niemiec, nie będziemy siedzieli w domu, pogoda będzie przezajebista. Na zegarku szósta czterdzieści trzy, miałem wstać godzinę wcześniej, ale jak to wiadomo, ja lubię pospać i oczywiście pakowałem wczoraj, nie, żartuję, zawsze pakuję się na ostatnią chwilę. Dobra, jestem przy samochodzie, jaki jest plan? Jadę teraz w trasę, myślę około dwa trzy dni. Mam wszystko w autku. Myślę, że walimy najpierw trochę na południe Niemiec, na Kobencję. Potem zahaczymy Belgię i zobaczymy, gdzie się pogoda ukształtuje i może wylądujemy w Holandii nad morzem, a jeżeli nie, to mam również backup plan na te różne inne alternatywy. No i zobaczcie, jak ja się przygotowałem do tej podróży. Jest dwa trzy dni, nie ma jakichś, wiadomo, buciki, mój pack saving, żeby cały czas z portfelem w kieszeni chodzić, laptop, zaraz wam pokażę dlaczego, troszkę ciuszków, no i tutaj temat dnia wjechał, wjechał dronik, który będziemy również testowali w terenie. Yy, czołóweczka. Czekajcie, włączymy sobie lampę. Dobra, na największej rozdzielczości nie mogłem lampy włączyć. Yy, czyli tak, kuchenka, tutaj jakieś puszeczki, w razie czego jakaś zupka chińska, garnek, tutaj mikrofonik, wiadomo. Tutaj jeszcze ten taki gadżet, moje światełko, żebyśmy kręcili w ciemnościach. No i jakieś tam parę jeszcze innych tematów. Nie ma tego dużo, może się wydaje, ale lepiej sobie wziąć więcej, jeżeli jesteście autem, niż potem macie na miejscu kupować, albo wam zabraknie w środku. No i konie, już jestem spakowany w autku. Ruszam za chwilkę, zobaczcie, jakie ja tu mam gadżeciki. B M W, najlepsza marka oczywiście. Oczywiście uchwyt na telefon, nawigację to musi być. Teraz jadę do pierwszego punktu jakoś około dwieście kilometrów, a potem, jak to się nazywa, zrobimy jeszcze, myślę, że z kolejne pięćset. Czekajcie, włączymy radyjko. Chcę pokazać, jakie mam gadżeciki. Tutaj przyszedł mi najnowszy gadżet, przetwornica. Dlatego wziąłem laptopa. Zobaczcie, będę miał tu gniazdko, dwa dodatkowe porty na zapalniczkę i dwa dodatkowe porty na U B S. Jak to działa? Po prostu macie gniazdko zapalniczki, wciskacie, naciskacie i macie darmowy prąd w samochodzie. Można no, naładować wszystko. Każdą jedną elektroniczną rzecz, która ma gniazdko, można tutaj podłączyć. Taki gadżet kosztuje czterdzieści euro i myślę, że naprawdę warto. A ja sobie go w przyszłości zamontuję tutaj na podwójną taśmę klejącą, po prostu przyszedł mi na ostatnią chwilę i już nie miałem kiedy tego czasu ogarnąć. No i co? Kolejny gadżet podłączamy. Zobaczcie, o, wtyczka Bam. I wjeżdża lodóweczka. Czekajcie, włączymy światełko. Pyk. Również lodóweczkę zakupiłem. Nie ma jakoś tam dużo gadżetów. Ale... Kurwa. Jak to się otwiera? Tak, o. Tam parę takich gadżecików na drogę, po prostu, żeby już nigdzie nie stawać, nie kupować. Powerbank, bardzo ważna rzecz, jeżeli wyjdę w teren na, na parę godzin, bo to jednak ta elektronika dzisiaj za długo nie trzyma. Bardzo ważna rzecz, którą trzeba mieć. Na tym naładujecie, to jest bardzo dobry powerbank. Naładujecie telefon około sześć siedem razy, również do drona. No wszystko, całą jedną elektronikę, zobaczcie, są dwa wyjścia, można szybko ładować. No i temat dnia, książka od kolegi, którą dostałem, Uwolnić Maćka, z dedykacją dla Rostusia, kumpla. Tutaj dostałem autograf od pana autora, a książka jest od mojego koleżki. Nic, ruszamy w trasę, myślę, że widzimy się za około dwie godziny, dwieście kilometrów od Düsseldorfu na południe w okolicach Koblencji. No co, przygoda, przygoda, każdej chwili szkoda, jestem już na miejscu. Jechałem jakoś godzinę czterdzieści pięć, sto sześćdziesiąt dwa kilometry i wam powiem, że naprawdę mi się bardzo humor poprawił. Bo ostatnie pięćdziesiąt kilometrów jechałem, normalnie jechałem, w pewnym momencie chmury spadły i była taka mgła, że było zero widoczności. I już byłem załamany, mówię, jadę tutaj specjalnie tyle kilometrów, a ja kurwa nic nie zobaczę z tego mostu, bo to naprawdę, jak zobaczycie ten widok, to dopiero zrozumiecie, o co mi chodzi. Ale dwa kilometry dosłownie przed e, Mörsdorfem wszystkie chmury poleciały pewnie w górę. I jest dalej świetna pogoda. Zobaczcie wam tą kamerę. Jest dokładnie jeden przecinek sześć kilometra spacerkiem. No to jest wiocha. Jesteśmy na wiosce. Nie ma co tego ukrywać. Ale no co, nie zrobimy mostu wiszącego w środku miasta, tak? Ja już tu jestem trzeci raz. Ostatni raz byłem drugi raz, prawdopodobnie mówiłem, że jestem ostatni. Jestem trzeci i mam nadzieję, że nie jestem ostatni, bo tu jest przezajebiście i widzimy się w trasie na most. No i dobra, moi drodzy, gdzie my się w ogóle znajdujemy? Znajdujemy się około czterdzieści kilometrów na południowy wschód od Koblencji. Jestem teraz na środku pola, zobaczcie, w tle za mną jest Mörsdorf. Potem postaram się wam zrobić fajne przebiteczki.
No i zostało mi około jeszcze sześćset siedemset metrów do naszego mostu. Może wam coś powiem o tym moście. Został on wybudowany w dwa tysiące piętnastym roku i jest to najpiękniejszy most linowy w środkowych Niemczech. Wejście na most jest oczywiście bezpłatne, musicie sobie zapłacić jedynie za parking. Parking kosztuje bodajże dwa euro za dwie godziny. Ale ja mam swój patent, wiem gdzie zaparkować za frikera, bo jestem, jak mówiłem, trzeci raz, więc ja za to nie płacę. Gdy był oddawany w dwa tysiące piętnastym roku do użytku, był on wtedy najdłuższym mostem linowym w Niemczech. Jednak w dwa tysiące siedemnastym roku w Thale, w górskim rejonie, e, górach Harzu, otwarto dłuższy most, który ma czterysta pięćdziesiąt metrów długości i zawisł sto pięć metrów nad dnem doliny, w poprzek którą ją przebiega. No i tak, most GEIERLAY, bo on tak się nazywa, wisi sto metrów nad ziemią i ma trzysta sześćdziesiąt metrów yy, długości i waży pięćdziesiąt siedem ton. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerce, ale widzicie, tam są właśnie te chmury, skąd ja przyjechałem. I przez pięćdziesiąt kilometrów jechałem we mgle i w chmurach. Dopiero wam mówię, dwa trzy kilometry przed Mörsdorfem nagle wyjechałem z lasu i wszystko ustąpiło i byłem taki szczęśliwy, że ho, ho, ho. Zobaczcie, pogrzałem się tą koroną. Proszę, żeby maseczki, kurwa, w lesie nosić. No, naprawdę nieporozumienie. No a co? Ja już właśnie dochodzę do miejsca naszego przeznaczenia. Zobaczcie, pięćdziesiąt metrów do mościku, tysiąc osiemset metrów do parkingu, z którego przyszłem. Czy jakieś dwa kilometry, piętnaście minut spacerku, może niecałe dwadzieścia. I zobaczcie teraz ten przepiękny most w całej okazałości. Jak wam mówię, jestem już tutaj po raz trzeci, ale za każdym razem robi on na mnie niesamowite wrażenie. Przepiękna budowla. No i co? Naszykujcie sobie aparat, telefon, kamerę, macie drona, macie jakieś stabilizatory, wszystko sobie naszykujcie, bo wjeżdżamy na most. Zobaczcie. Coś niesamowitego. Dankeschön. Idziemy sobie tym przepięknym mostem trzysta sześćdziesiąt metrów długości. Coś niesamowitego. Zobaczcie, jakie to są w ogóle widoki. Się kurwa w głowie nie mieści, tak? Niby taka pierdółka, a ile radości. Ale się fajnie w ogóle kolebie ten most, wam muszę powiedzieć. No i co, no jesteśmy także sto metrów nad ziemią, więc to nie jest byle co. Już mnie tam, wiesz, ten most by trzasnął. A zobaczcie sobie, ja teraz poruszam tym mostem. On się teraz nie kolebie, ale jak tutaj byłem bodajże w dwa tysiące osiemnastym, W październiku to był taki naprawdę konkretny wiaterek. No i wam powiem, że było naprawdę ciekawie. Działo się wtedy. A i jeżeli tu kiedyś będziecie mieli zamiar się wybrać, przyjedźcie jak najwcześniej, zobaczcie, ja teraz jestem o dziewiątej dwadzieścia dwa. Miałem być ogólnie godzinę wcześniej, ale oczywiście co? Ja lubię spać niestety i to jest ten problem. Poszedłem spać też o drugiej w nocy. No, nie ma w ogóle praktycznie ludzi, bo jeżeli tu przyjecie w porze obiadowej, po obiedzie, zwłaszcza w weekend albo w jakieś święta, to uwierzcie mi, że będziecie tutaj pod tym mostem szli bokiem. A ja mam tutaj doświadczenie. Jestem trzeci raz i nigdy nie było jeszcze tak mało ludzi jak dzisiaj. Zobaczcie sobie tutaj jakieś Chińczyki walą fotki. Tamtych dwóch Niemców też sobie yy, cyka foteczki. I też taki o zbliżenia, cyknięcia. Bach. Ja też sobie teraz porobię foteczki i zobaczymy się na drugiej stronie. No, ja sobie pstrykłem parę foteczek i idę sobie dalej. Zobaczcie tutaj w dół, sto metrów w dół spadamy i nas nie ma. Tam są dróżki, ja tam sobie kiedyś zeszłem już. Dzisiaj nie będę chodził, mam bardzo napięty grafik. Muszę dzisiaj zacząć bardzo dużo miejsc w bardzo krótkim czasie i na bardzo dużej przestrzeni kilometrów. Ale to nieważne, damy radę. Ale no, zobaczcie, jak tu jest przekozacko pięknie, tak? Coś niesamowitego. O, ale już wiem, co zajdę sobie tam i co ja tam zrobię. Będzie stos. Zobaczycie. Masakra, kocham takie miejsce, po prostu natura, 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 żadnego miasta, nic. Jesteśmy w środku lasu, dwa kilometry od wioski. Na taką po prostu, wiecie, przełęczą długości około niecałych czterysta kilometrów. Ktoś miał przezajebisty pomysł. Zbudujmy most linowy i atrakcję turystyczną. Dzięki temu teraz ta pewnie ta wiocha żyje, bo wcześniej tu pewnie psy chujami wodę piły. No ale wiecie, jest jak jest. A i latem ogólnie jak się idzie, są budki, musicie skupić hamburgera, coś do picia, hot dogi, lody. E, po tamtej, w pierwszą stronę jak szłem, to powinna stać taka buda. Nie wiem, tutaj też była w zeszłym roku, czy dwa i trzy lata temu ta buda. Nie wiem, zaraz wejdę tam do góry i się przekonam, czy dalej ona jest, czy już jej nie ma. A tam będę miał plan niecny i szpetny jak wujek Fester. Zobaczycie, odpalimy stamtąd drona. Zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko. W takim słoneczku jeszcze nie kręciłem. I będzie to mój drugi lot dronikiem. No jesteśmy w najniższym punkcie, jakim przy moście można się udać. Można się udać jeszcze do doliny. No ale kochani, nie mam dzisiaj na to czasu. Byłem tam dwa lata temu. Zresztą tutaj cały, chodziłem cztery czy pięć godzin. Dzisiaj tylko wpadłem tutaj, myślę, że będę tak godzinka, półtorej i będzie ogarnięte.
Nic, ja teraz sobie spróbuję odpalić dronka, muszę znaleźć jakieś fajne miejsce i cyknę wam parę przebidek. Przebidek, przebidek, przebitek, jak to się zwał, tak zwał. Pewnie mnie zjebiecie, ale mam za dobry humor, żebyście mi go zjebali, po prostu. Najdłuższy most, sorki, drugi, drugi najdłuższy most zwodzony w Niemczech, trzysta sześćdziesiąt metrów długości, sto metrów zawieszony nad ziemią. Jeżeli planujecie samobójstwo, zapraszam tutaj, przynajmniej zginiecie w fajnej miejscówce. I zobaczcie, tak to wygląda w czasach korony, nawet na most ochrona wpuszcza, liczą i sprawdzają, ile sobie na moście. Zobaczcie, w maseczkach na most na świeżym powietrzu, no to jest kurwa nieporozumienie, co? I puszczają po dwie osoby na most na świeżym powietrzu. Nie no, to jest chora sytuacja w ogóle. Dramat. I przez nich nie mogę sobie nakręcić nawet dronem. No. Każą mi kurwa w masce na most chodzić, no chyba ich popierdoliło. Chyba oni się pierdolą lepiej. Tyle zaczęli mówią maskę, fish, baz i bite maskę. Nie no kurwa. Nie chcę się tego nawet komentować, bo to jest jeden wielki kabaret medialny. Kuźwa, no żeby na świeżym powietrzu na most maskę zakładać w odległości, zobaczyć ludzi tam przede mną dziesięć piętnaście metrów, ja idę sam. No kurwa no. Ja rozumiem, że im to każą robić, no ale bez przesady no. Ech, dobra, bo się wkurwiłem, bo miałem dronem sobie polatać. Wszystko i mi spieprzyli cały plan, no ale cóż. Najważniejsze są fajne filmiki, ale tam dalej puszczę, postaram wam chociaż się miasto dronem pokazać, bo tu na pewno po drugiej stronie tak samo będą ochroniarze, bo mają krótkofalówki, mają, jak to się nazywa, te pikacze do, yy, do liczenia ludzi. I na pewno się komunikują, na pewno pójdzie najpierw jedna strona, a później pójdzie druga. A tu nawet jakbym wyleciał teraz dronem z tego, yy, za tych drzew tam, to przyczają skurwysyny. No nic. Życie no, nie poszło. Nie miałem nigdy tu drona i znowu już nie będzie filmów dronem, nic się nie dzieje. Ale chociaż wam na końcówce filmu postaram się wstawić przebitkę z miasta. A może i mostu trochę się złapie. W masce z mostu. Pozdrawiam. No i co, zobaczcie sobie ostatni rzut oka na most GEIERLAY w Mörsdorfie. Ja już praktycznie z niego schodzę. No i tak jak mówiłem, miałem pecha, bo dokładnie o dziesiątej zacząłem, chciałem latać dronem, a przyszły te czarnuchy i lipka straszna. Zobaczcie sobie, stoją. Wszystko ogrodzone. A widzicie, jakbym przyjechał tu godzinę wcześniej, to bym sobie polatał. Ale no cóż, mój śpioszek wygrał i się nie udało. Widzicie, tam już zablokowali drugą stronę, nikt już nie idzie. Więc teraz będą szli ludzie z tej strony. Stoją we dwójkę w maseczkach i heja.
Zdjąłem sobie teraz specjalną maskę. Zobaczymy, czy coś mi powiedzą. O, zobaczcie. Please keep distance. Ja. Widzicie? Zadziałał mój plan, kazał mi maskę założyć. A ja sobie i tak zaraz tą maskę zdejmę. Powiem wam, że dobrze ich pojebało. Tu kolejny ochroniarz stoi. Czyli tam jest już dwóch, czterech, pięciu. Zeszły mostu przeszło może dwadzieścia metrów stał tamten. I teraz idę kolejne metry. I zobaczcie, stoi ochroniarz i trzyma ludzi. Tu sobie przyjechali samochodzikami cwaniaczki. No. Czy dobrze przyszłem wcześniej? Bo tak to też bym garował w takiej kolejce, a żeby tu przed dziewiątą, to się nic nie dzieje. Porobiłem sobie normalnie zdjęcia, ponagrywałem filmiki i bez lipy. A ci ludzie sobie nic nie zobaczą, bo nawet sobie zdjęcia normalnie nie zrobią. No życie, no co? Trzeba po prostu przyjeżdżać wcześniej, tak jak wam mówiłem, bo tak to będą mieli lipę ciężką. Maski wyjebane. Nie będziemy mówić, jak mam żyć. I zobaczcie, tam jest to miasto w tle. Ja spróbuję tam drona odpalić i zrobić parę filmików. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeżeli oczywiście jacyś mili ochroniarze znowu się nie przyczepią do mnie. No i to, to jeszcze knajpka jest. Można coś. Publikacja, można się przekąsić. Zobaczcie. No i ulotki zobaczymy sobie w różnych językach, czy tylko po niemiecku. Tylko po niemiecku, ale to i tak sobie zawinę. O, chodźcie tutaj. Pyk. Choć jeszcze do sklepu może jakiś magnesik albo jakiś bryloczek zawiniemy na pamiątkę. Jakieś alkoholowe tematy. Ich bin drüber, GEIERLAY. Dobra, zobaczymy coś w środku. Zobaczcie, przyjechałem przed dziewiątą. <clears throat> Parking był pusty, dosłownie były trzy samochody czy cztery plus mój, a teraz cały zapieprzony. Dlatego mówię wam, przyjeżdżajcie tu z samego rana i na wszystkie atrakcje przyjeżdżajcie z samego rana. No i co, pierwsza atrakcja dzisiaj zaliczona, most zaliczony. Zeszło mi około, jak do samochodu będzie około dwóch godzin. Więc jeżeli chcecie przejść most tak w miarę szybkim tempem, z par od parkingu, z przejściem, ze zdjęciami, bla bla bla, będzie około dwóch godzin. Jeżeli chcecie naprawdę pochodzić tam sobie, no to musicie liczyć więcej czasu. Jak zwykle zajebiste przeżycie, ten most jest przepiękny, przepiękne miejsce i zawsze tu warto wrócić. Jestem tutaj trzeci raz i jeszcze mi się nie znudziło. Jeżeli będę miał okazję, to przyjadę raz kolejny. No jedynie lipa z tą koroną, tak? I kabaret na moście. No ale co, takie czasy, nic nie zrobimy. Pozdrawiam was, Rostuś, podobało się, zostawcie łapeczkę i subka, a ja jadę dalej. Widzimy się w kolejnym miejscu, ale to już w kolejnym filmiku.